To ma tylko minutę ten Wicked.
Tak, tylko minutę jest.
No co z tego?
<laughs> Ale Natalia jest bardzo zajarana. To jest first look. Zresztą nic dziwnego, ten film ma dopiero premierę w listopadzie. Dziwi mnie, że też taka rzecz jak Wicked jest pokazywana na Super Bowl.
Znaczy, znaczy, bo Wicked jest bardzo w, w ogóle, wydaje mi się, dość ważny w popkulturze amerykańskiej. Może u nas w Polsce to nie jest aż tak popularne. W ogóle cały Wicked, bo jakby o co chodzi, bo może niektórzy nie wiedzą. Jakby książka oryginalna o czarnoksiężniku z Krainy Oz, tysiąc dziewięćsetny rok. Później tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty mamy pierwszą y, ekranizację, tą kultową z Judy Garland, tam taką, wiecie, super kultową.
Mhm.
I później na tej podstawie tego y, musicalu, te, tego filmu została napisana y, książka w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym Historia i życie złej czarownicy ze wschodu. Z zacho- złej czarownicy z zachodu. I to jest właśnie Wicked. I to jest taka wersja mało dla dzieci, bo tam mamy dużo przekleństw, seksu i różnych takich rzeczy. I na podstawie tego w dwa tysiące trzecim roku został napisany broadwayowski musical, który jest super popularny, ma cudowne, genialne piosenki. I na podstawie, i teraz właśnie na podstawie tego dostaniemy film. Więc jakby ja mam super hype, jestem bardzo ciekawa, jak to zrobimy. To będzie podzielone. Jestem ciekawa, jak to zrobią w filmie, ponieważ to są dwa akty. Jakby pierwszy akt się kończy tą taką główną piosenką Defying the Gravity, więc jestem ciekawa, czy tu też się zakończy ta nasza pierwsza część tej po prostu przygody tam w zamku Czarnoksiężnika i potem będziemy mieli tą dalszą, bo oni to podzielą na dwie części, tak? Więc zobaczymy, w którym momencie będziemy.
Mhm.
Bardzo jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać, co oni tutaj zrobią. Wow.
Dzięki, Natalia, za background. To była pierwsza jakby rzecz, którą usłyszałem o Wicked gdziekolwiek, więc, <laughs> więc yy, tak bardziej, wiesz, nie tylko, że o jaramy się, tylko tak bardziej konstruktywnie, o, o co dokładnie w tym chodzi.
E, e, Wicked to, to po prostu historia ze świata czarnoksiężnika z Krainy Oz, tak w skrócie można e, powiedzieć.
Nie robiłem researchu, żeby nie było. No właśnie, ja tylko taki skrót zawsze słyszałem, a to, co Natalia, co Natalia powiedziała, mnie bardziej ciekawi.
W ogóle wiecie, co jest? jest...
trzy, dwa, jeden, start.
The best way to bring folks together
Something has changed within.
Suka.
is to give them a real good enemy.
Elfeba szkoła.
You're green.
Hmm.
I am. Something is not the same. Something just takes over me.
Kapelusz. Co no?
And when it does, bad things happen.
No.
Once you learn to harness your emotions, the sky's the limit.
Funkcja małpy.
Michelle Yeoh zawsze spoko.
Zawsze, no oczywiście, że zawsze spoko. Ona będzie grała tą... E...
Bring
Nie, co? A ja to muszę przewinąć zaraz.
Don't be afraid.
Poczekaj do końca.
I'm not afraid. It's the wizard who should be afraid of me.
Okej.
To za Akademia Dobra i Zła.
Wiecie co?
Okay. <laughs>
Gdzie? Gdzie? Nie, nie, wiecie co tu się odwaliło? Wy nie wiecie.
No Natalia, wytłumacz nam.
W trzydziestej siódmej sekundzie to się w ogóle trzy, przez dwie sekundy się tyle wydarzyło, że ej, no ani mózg mi wybuchnie.
No, znaczy, no normalnie jest scena z Czarnoksiężnika z Krainy Oz.
Pierwsze, trzydziesta, trzydziesta, w ogóle nie, bo ja nie wiem od czego zacząć. W ogóle po pierwsze w musicalu żadnym, tym oryginalnym broadwayowskim i żadnym innym musicalu, który jest jakby, wiecie, ja widziałam parę tych różnych reedycji, nigdy nie pojawia się Dorotka.
No tak, spokojnie.
Nigdy nie widzimy Dorotki. Tutaj mamy look na Dorotkę, widzimy Dorotkę w ogóle już z całą tą drużyną, z Lwem i Strachem.
No tak, widać, że będą...
Widzimy Dorotkę, dodali Dorotkę. Wiecie, co to znaczy? To jest w ogóle odejście...
No tak, to znaczy, że będą chcieli to bardziej reklamować Czarnoksiężnikiem z Krainy Oz, ponieważ nikt poza U
Yy, znaczy, tak.
I to ma sens.
S A Wicked nie kojarzy.
Ale cholera, nie, w ogóle, wiecie, że to ma sens, ale to jest taki ten, a druga rzecz są buciki i demet, one są srebrne, bo
Wiadomo, bo Warner zakazał.
nie, absolutnie nie, bo w ogóle w oryginale, w książce buciki Dorotki były srebrne, ale w tym kultowym filmie z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku one były czerwone, dlatego że one musiały jakby w tym technikolorze wyglądać wtedy, one musiały się rzucać w oczy, że to są czerwone i one się stały kultowe, buty Dorotki są czerwone.
Hmm.
Przy czym, wiecie, to też nie jest do końca tak, tutaj taki mały spoiler, bo buty Dorotki są srebrne, ale w trzecim akcie one się robią czerwone i tam jest wyjaśnione z jakiego powodu i to jest w ogóle, i tu mogą pójść w ogóle w tą stronę tych bucików i w ogóle to jest taki mindfuck. Ej, w ogóle wiecie co, to jest jedno, jedno o, ekscytacja, to jest jednominutowy zwiastun.
Który wygląda jak Akademia Dobra i Zła Netflixa, który ma dość średnie efekty, który ma dość dziwnie wyglądającą Arianę Grande.
<laughs> A, a co? <laughs> Wcześniej, zanim jeszcze zacząłem z wami to nagrywać, widziałem jakieś bardziej negatywne stwierdzenia. No jakby to ten film wygląda tak bardzo czysto, baśniowo i w ogóle, ale, ale, ale nie spodziewałem się czegoś innego specjalnie.
No ja niestety mam skojarzenia pod, pod względem efektów, pod względem efektów, pod względem samego dziełu Michelle Yeoh. Ja mam niestety skojarzenia z Akademią Dobra i Zła i wiem o tym, że to nie są jedyne moje, e, tylko moje.
Znaczy wiecie, jakby ta historia, no to trochę, trochę masz dobrze skojarzenia, no bo tak jakby ta historia...
Tak, tylko że ja, ja nie mam tak jakby z jakością tamtego filmu dobrych skojarzeń. To nie jest dobre pod tym, y, pod tym.
Mhm. Wiecie, bo tutaj mamy to jakby ta, to, ta Elfeba i Gladiola spotykają się w szkole i ta, dlaczego Gladiola jest niemiła dla Elfeby i w ogóle cały ten plot twist, który dostajemy, to jak one się, dlaczego one się zaprzyjaźniają, co się dalej dzieje, te wątki miłosne tutaj między różnymi bohaterami, Wątek siostry Elfeby, w ogóle skąd się Elfeba wzięła, dlaczego Elfeba jest zielona i jakby to, no i w ogóle Goldblum jako Oz, co nie?
Ja mam wrażenie, ja mam wrażenie, że w okolicy
Najbardziej zła postać ever.
O, rzeczywiście.
y, premiery to oni będą bardziej reklamować to Ozem, Dorotką i całą resztą, bo tak
Znaczy tak, wydaje mi się, że tak, to, że dodanie te, tej Dorotki to jest chyba dla ludzi, którzy nie będą kojarzyli skąd w ogóle, że zła czarownica z zachodu i Gladiola i... Ja wiem, że to wy się tym nie jaracie, bo nie znacie musicalu, ale dla mnie to jest po prostu masakra, że oni w ogóle tą Dorotkę dodali.
mam takie...
Ja jestem wielką fanką Wicked, w ogóle uwielbiam, w ogóle polecam książkę, jest do kupienia w Polsce, można kupić tą powieść z dziewięćdziesiątego piątego roku, przeczytać sobie, ja nie wiem, ale ja jestem pełna entuzjazmu w ogóle i piosenki, w ogóle ponoć mają być też nowe piosenki i ta, ta główna piosenka, która tutaj jest, która się przewija przez cały ten y, zwiastun, słyszę, że ona jest już dobra, już mi się podoba, bo wiadomo, Idina Menzel, jak to mówił ten?
Adele Dazeem.
<laughs> Jak to mówił? <laughs> Adele Dazeem, tak. Idina Menzel wykonała ją tak fantastycznie, to jest piosenka, którą, której uwielbiam słuchać w kółko, ale to wykonanie też mi się podoba i myślę, że, że to będzie spoko. Mamy tutaj tą, no, Cynthia Erivo i Arianę Grande, więc muzycznie to powinno być, wydaje mi się, bardzo dobrze, co nie?
Ja mam po, poważne, tak jakby po tym zwiastunie, poważne tak jakby mm, wątpliwości, czy ten film zarobi.
Wiecie co? Ten film mógłby spokojnie powstać, według mnie, jak mógł spokojnie powstać w dwa tysiące trzynastym roku. I tak na pierwszą myśl przychodzi mi Oz wielki i potężny disneyowski. Ciekawe czemu <laughs> przychodzi mi na myśl w tym kontekście.
Znaczy tu głównie muszą, czyli tu
Ale pod względem jakości efektów nie ma jakiejś różnicy.
No właśnie, ale że tamten miał w nas, jak na swoje czasy, całkiem duże budżety, ale mm, okej.
bardziej się zastanawiam, to bardziej chyba, chyba, to jest bardziej kwestia historii, bo ta historia jest mega ciekawa i te twisty, jakie tu są i to, co się na
Tak, znaczy,
No to mnie, to mnie obchodzi, to mnie obchodzi bardziej na pewno.
końcu wyjaśnia, to jest mega, to, to po prostu te twisty tutaj są, a nie?
tylko czy ktoś to obejrzy? Bo ja mam tak jakby wrażenie, też sam fakt, że to jednak będzie podzielone na dwie części, to, to jest dość ryzykowne przedsięwzięcie. To znaczy,
Ale wiesz, no to oni to podzielą pewnie tak jak akty, wiesz, tego zrobię...
Bardzo. No ta, ale no tak, ale a co,
ale, ale kiedy miałaś musical?
Nie...
ale a co z tego, że podzielą jak akty i w, w, jakby fabularnie to nie będzie problem. Tu chodzi o problem logistyczny, Natalia. Czy, czy ktoś to obejrzy?
Znaczy tak, wiem, tylko generalnie jeżeli tego nie podzielą, to musieliby to bardzo skrócić do jednego filmu, a wtedy dużo rzeczy nie da się zrobić.
Ja to, ja to doskonale rozumiem, ale też jest problem taki, że prawdopodobnie tu będzie taka sama zagrywka jak z Duną, czyli że będzie reklamowane to jako po prostu Wicked, a nie jako po prostu Wicked część pierwsza.
Bo nie da się, nie można reklamować jako część pierwsza, bo to zabijesz film od razu.
I tak, to zabijesz i od razu, ale też tak jak może niektórzy, nie znając całej historii, pójdą i będą liczyli na to, że dostaną całą historię, a tu nagle plansza, część druga w przyszłym roku.
No tak, ale no to akurat w przypadku Duny nie, nie wyszło jakoś specjalnie tragicznie. To, to jest najlepszy wariant, Radku.
Tylko że w przypadku Tak, ale to jest najlepszy wariant, ale jeżeli film dostarczy jakoś, jeżeli zadowoli widzów, a jeżeli będą
No tak.
Wydaje mi się, że ta fabuła jest na tyle ciekawa, jeżeli to pociągną i tu są fajni aktorzy i muzyka.
opinie już w samym pierwszym akcie,
Przede wszystkim muzyka. Jeżeli ta muzyka też, jeżeli, bo wiesz, to jest musical, co nie? I, i sama muzyka, i ja <laughs> znowu jestem na tej scenie z tą Dorotką, nie mogę tego przeżyć, nie? Sorry. <laughs>
znaczy ja doskonale wiem, kto to jest Dorotka, ja, jak ja widzę, to ja widzę znajome klimaty, ale tak jakby no bez przesady.
Ja całkowicie rozumiem i wspieram hype Natalii. Ja się może dohypię jeszcze na Wicked, ale jeszcze troszkę czasu do tego jest.
Dziękuję.
Okej, dajcie nam znać, co wy uważacie o tym zwiastunie. Wpadajcie też na naszą reakcję na zwiastun Deadpoola, który już rzuciliśmy wcześniej na kanał. I pewnie w podsumowaniu w niedzielę na żywo o dwudziestej pogadamy sobie o innych rzeczach, które wpadły podczas Super Bowl. Na razie.